Cześć, witajcie. Oto jest 95. odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokémonów lub Yu-Gi-Oh! Dziś swoją obecnością ponownie zaszczyciła nas Lili, a wraz z nią paczka Core Set 2019 do Magica, czyli wydana już chwilę temu, ponieważ w 2018 roku, aczkolwiek nadal są tam całkiem ciekawe karty. No cóż, nie każmy w takim razie damie dłużej czekać i lecimy sobie z zawartością naszej paczuszki. Boosterek standardowo dla Magica ma 15 kart, chyba niewiele jest, które mają więcej. No i hop, boosterek widać, dobra. I zaczynamy. Naszą pierwszą kartą jest Child of Night, które ostatnio dostało nowy artwork. <clears throat> Dostało to w sumie laska dorosła, ale nieważne. Dziecko nocy w każdym razie. Mamy 2-1 lifelink za 2 many, nie jest złe. Mamy Loxodon Line Breaker 3-2 zatrzymany, nie. Jest to zwykła wanilia. Mamy Plummeta, który niszczy kreaturę z flyingiem, nie. Mamy Salvager of Secrets za 5 many 2-2 i jak wchodzi do gry, możemy wrócić instant albo sorcery z graveyardu. Raczej chyba nawet Paupera to nie widziało. Fire Elemental, klasyka gatunku za 5 many 5-4, nie. Mamy Epikura Krwi, Epicure of Blood za 5 many 4-4, jak dostajesz życie, przeciwnik traci jedno życie. Nadal myślę, że nie. Mamy Trusty Packbeast, który jak wchodzi w pole, wracamy sobie artefakt z graveyardu do ręki. Może? Zatrzymany 2-3. Ghost Form. A, trochę się przyjrzę artowi. Nie, myślałem, że tutaj będzie Kaya czy coś, ale Kaya ma swój prywatny Ghost Form z War of the Spark. Tutaj do dwóch kreatur nie może blokować, can be blocked, nie mogą być blokowane podczas tej tury, czyli gdzieś tam na wykończeniu gry może fajnie to pogra, ale jest to sorcery, nie instant, więc za dwa many. Mamy Infernal Scarring. Scar to jest rana, czyli zadawanie sobie ran. Brakuje mi słowa, żeby to opisać. W każdym razie mamy Enchantment Creature. Mamy za dwie czarne, dwie many, w tym jedną czarną. Enchantowana kreatura dostaje dwa do ataku i jak umiera, dobieramy kartę. No, średnie moim zdaniem. Jest Onakke Ogre 4-2 zatrzymany. Nie. I zaczynamy wreszcie nasze uncommony. Mamy takiego nowego Nightmare'a, można by powiedzieć. Zatrzymany Plague Mare.
W tym dwie czarne, 2-2. Nie może być blokowany przez białe kreatury i jak wchodzi w pole, kreatury pod kontrolą naszego przeciwnika dostają -1, -1 do końca tury. No fajnie to może wyczyścić, jeżeli ktoś gra na małych stworkach i dać jakieś plusy. Recollect, ta karta już wielokrotnie była drukowana, troszeczkę jak elf z czaszką jak w Hamlecie. Wracamy wybraną kartę z graveyardu do ręki, zatrzymany w tym jedną zieloną. Może gdzieś to gra gra. Może to grę gdzieś widzi. I mamy Fiery Finish za 6 many, zadajemy 7 damage'a w kreaturę. Nie, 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 zdecydowanie nie. I naszą kartą rzadką jest fajnie, jest Mythic, jest to jeden ze smoków z rodzeństwa Nicola Bolasa, ponieważ 19 głównie opisuje właśnie historię tego Planeswalkera, gdy on jeszcze nie był Planeswalkerem, był normalnym tam stworem, Elder Dragonem. Bardzo ładny artwork, to na pewno. Za 6 many łącznie, 6-6, flying. I jak atakuje, każdy gracz wybiera permanent pod swoją kontrolą. Ci gracze poświęcają te permanenty. Każdy gracz, który poświęcił permanent w ten sposób, pokazuje górną kartę ze swojej biblioteki i kładzie ją w pole. Jeżeli jest to permanent, czyli nie instant, nie sorcery. No ciekawa rzecz. W każdym razie artwork naprawdę przepiękny. Tutaj trochę poobracam dzisiaj ten przywilej, że w świetle dziennym nagrywam. Mamy jeszcze Islanda i mamy Avatar tokena 4-4 z flyingiem, też trochę jak Ugin wygląda ten smok, albo przynajmniej mi się tak kojarzy. Także, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było wczoraj 94 i cyk, mamy 95 paczek w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszego dzisiejszego boosterka. Wszystkie te karty trafiają na nasze Allegro. Link czeka na Ciebie poniżej w opisie tego filmu, a my dziękujemy Ci za Twój czas. I oczywiście, jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi filmami, koniecznie zostaw nam suba. A my spotykamy się z Tobą już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się!